No i co?
Ciało już odesłałem. Uderzenie nożem w plecy. Musiała uciekać.
A jakieś ślady, świadkowie?
Niestety. A, tylko dozorca parkingu widział, jak z taksówki wysiadła kobieta z mężczyzną.
Tak?
Mężczyzna miał teczkę. Dozorca zwrócił uwagę, ponieważ wysiedli przed motelem i nie weszli do restauracji, tylko poszli tam w kierunku Wisły. Dozorca powiedział, że chyba jakiegoś biednego klienta trafiła. Proszę tędy.
A gdzie nóż, poruczniku?
Nie było żadnego noża. Tylko rana po nożu.
Może to przypadek.
Co?
Dziewczyna narwała się na jakiegoś zboczeńca i to nie ma nic wspólnego z naszą sprawą.
Może, może. Niestety mój nos mówi mi zupełnie co innego. Słuchaj, spróbuj może znaleźć tego taksówkarza. Ja pojadę do komendy.
Mhm.
Coś mi się wydaje, że to nie koniec naszych kłopotów. Zupełnie to tak wygląda, jakby... Jakby się ktoś zabawiał w kata.
zero siedem. Pies doprowadził do budki nocnego dozorcy. Nikogo tam nie ma, znaleziono jedynie wełniany czerwony szal. Próbowali dalej, ale na pobliskiej szosie pies zgubił ślad. Odbiór.
Ja zero siedem zrozumiałem. Za parę minut będzie u was porucznik Zubek. Niech sprawdzą, czy są już wszyscy w domu tego Ulińskiego. I ustalcie, co się dzieje z tym dozorcą bez odbioru.
Pan wie, co ona im powiedziała? Że może zjeść ze mną kolację w Wiktorii. Skąd ja wezmę dwóch żyrantów? To nie dla mnie dziewczyna. A ta druga fajniejsza, ale chyba zakochana albo co.
No to drugą osobę mamy wyeliminowaną. Jak na trzecią godzinę śledztwa to jesteśmy do przodu. A co u was, odbiór?
zero siedem. Ten dozorca z tej budki to właściwie jest grabarzem, z tym, że od trzech dni siedzi. Sprzedał kamieniarzowi na Bródnie nagrobek, który ukradł poprzedniego dnia na Powązkach. Odbiór?
Zrozumiałem, dziękuję, bez odbioru. czterdzieści dwa, dziewięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć. Czekam.
zero siedem, zero siedem, zgłoś się.
Ja zero siedem, zgłaszam się. Słucham cię, dwudziesty siódmy.
czterdzieści dwa, dziewięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć. Miedzianowski Zygmunt, Białogórna sto osiemnaście, mieszkania jedenaście, Ursus.
Dziękuję, zrozumiałem cię, w porządku.
zero siedem, zero siedem, zgłoś się.
Co jest? zero siedem, zgłaszam się, odbiór.
Twój obiekt poszedł do kina, sam.
W porządku, trzydziesty czwarty. Pilnujcie go jak oka w głowie, bo nam dwudziesty piąty głowy pourywa. Poza tym pilnujcie tego mieszkania w Ursusie, bez odbioru. Bolek, obudź mnie przed Kaliszem, dobra?
No. Dobra, śpi.
zero siedem, zgłoś się.
Słucham cię, trzydzieści cztery.
Są dane z komputera w sprawie dwieście czternaście przez siedemdziesiąt osiem.
Dyktuj to pilne.
Jerzewski Marian, Warszawa, Chodkiewicza sto czterdzieści trzy. Kaszycki Zbigniew, Warszawa, Podgórna trzy A. Kulesza Józef, Pruszków, Główna sześć. Miedzianowski Zygmunt, Nowolipie cztery. Jankowski Stefan.
Chwileczkę, trzydzieści cztery. Powtórz jeszcze raz to przedostatnie nazwisko.
Miedzianowski Zygmunt, Nowolipie cztery.
Nie Ursus Białogórna sto osiemnaście?
Nie, Nowolipie cztery.
Panie Rausch! Hej, uważaj, bo cię ukradną.
Myślałam, że wyjdziesz ze stewardesą uwieszoną na szyi.
Nie, Stewart leciał. Wsiadaj. Okazuje się, że to jest córka Rauscha, adoptowana. A co tutaj?
Jest następna przesyłka, tym razem pociągiem.
Hmm?
Pogrzeb pojutrze.
Ustal, gdzie będzie pochowany.
Już ustaliłam. Nawet grobowiec obejrzałam, jest w starej części cmentarza. I trasę, którą może będzie przechodził kondukt.
Też filmujemy cały ten orszak. Obstawa cmentarza na szóstą rano, a teraz pojedziemy do biura ewidencji ludności.
Po co?
A bo nie wiem jeszcze, gdzie ona mieszka. Wiem, że się nazywa Magda Cieplik, ale gdzie mieszka? I daj mi jeszcze karetkę z pogotowia weterynaryjnego.
Teraz?
Tak, zaraz.
Co, pies ma zawał?
Najpóźniej po południu chcę mieć wynik sekcji tego psa. Zawiadom również weterynarza wojewódzkiego, żeby dokonali ekshumacji tego zdechłego psa od grabarza, tego Piotrowskiego. Aha, i niech ekipa zabierze jeszcze od nas jakiegoś elektryka.
Kogo?
Mówię, elektryka. Chcę, żeby ktoś z fachowców potwierdził te moje podejrzenia z tą oprawką. Jak mnie zrozumiałeś?
Zrozumiałem dobrze, tyle tylko, że jest druga w nocy.
Wiem, u mnie też, bez odbioru. Kurczę, zegarmistrz pieprzony.
No i co?
Wyprowadziła się.
Kiedy?
W zeszłym tygodniu. Ale podobno pracuje w szpitalu na Lindleya. Słuchaj, ile tam jest wyjść?
Trzy.
To spróbuj, wywołaj jeszcze dwa cywilne radiowozy. Obstawimy to. Może się akurat uda dochodzić. Druga powinni zaraz zacząć wychodzić.
A nie prościej będzie przez kadry?
Nie chcę przez kadry, a poza tym tak będzie szybciej. A wracając do tych zwłok, o których mówiłaś, to kiedy one mają być w Warszawie?
Już są. Powinny być w kościele.
No wołaj te radiowozy.
Przywieziono rano, stoi nieruszona. Rodziny nie było jeszcze. Pieczęcie w porządku.
Oczywiście może to być jakiś punkt zaczepienia, tylko tyle, że to kobieta, a właściwie młoda dziewczyna. Zobaczymy, co powie grabarz, ten Piotrowski. Na razie jadę do Rausza i za godzinę zamelduję się u pana majora, bez odbioru. Powiedz mi, Ewa, kiedy człowiek wyprzedaje rzeczy?
Kiedy ma zamiar wyjechać?
No. Czyli co? Biuro paszportowe, nie? Spróbuj dowiedzieć się, czy panienka nie wybiera się w daleki świat. Jakby się okazało, że tak, to niech zrobią ksero z formularza paszportowego. Czekaj na mnie w komendzie, hej.
Sławek, jak na sieroty, to niezła ta kurteczka.
No dobra, niech cię chłopcy odwołaj ich i niech cię podrzuci ktoś na krótszą. Komenda miasta, wejdź ze mną za chwilę do budynku.
Kierowca czerwonego Renault pięć numer W A A pięćdziesiąt siedem szesnaście jest proszony o natychmiastowe zgłoszenie się do samochodu. Powtarzam, kierowca czerwonego Renault pięć numer W A A pięćdziesiąt siedem szesnaście jest proszony o natychmiastowe zgłoszenie się do samochodu.
Na dobrą sprawę tu i tysiąc by się należało.
Przepraszam, już przestawiam. Zagapiłam się.
Wylądował opóźniony samolot Polskich Linii Lotniczych rejs dwieście osiemdziesiąt dwa z Londynu. Kołuje na stanowisko numer jedenaście. Polish Airlines plane flight number two eight two from London has just landed.
Ja zero siedem, słyszymy się?
Tak, zero siedem, słyszę cię, odbiór.
No to za piętnaście minut zacznijcie nagrywać. Przerwijcie zapis, jak wysiądą pod Wiktorią z samochodu bez odbioru.
No, mówże wreszcie.
Nie mam żadnego kuzyna, zwłaszcza ze złamanym nosem, nie licząc ciebie, niepraktykującego męża. Coś śmierdzi, rozumiesz?
Co?
Nie wiem. Uważam, że trzeba zwinąć interes.
Oszalałaś? Idzie czterysta pięćdziesiąt sztuk, to jest dwadzieścia milionów żywej gotówki. Czysty interes.
Wiesz, jak wpadają idioci? Albo po skoku nie umieją dostatecznie długo odczekać, albo w odpowiednim momencie się wycofać. Ja nie mam zamiaru być idiotką.
Ile masz?
Kupiłam za całe osiem milionów. Staremu musiałam zamknąć pysk, dałam mu czterdzieści.
Złotymi?
Tak, tylko to miałam przy sobie.
A co chciał?
Nieważne.
A dlaczego tu, a nie do ciebie? Co sprawdzasz? Czy coś się stało?
Strzeżonego Pan Bóg strzeże. Wysiadaj.